Piknik pod Chojnikiem w Sobieszowie.
Jest to impreza przede wszystkim rodzinna.
Mieszkańcy o ograniczeniach dla dzieci w restauracjach.
Jestem przeciwna temu zakazowi. Uważam, że niektórzy dorośli też nie potrafią się zachować w sposób odpowiedni w restauracji.
Transgraniczny turniej tenisowy amatorów rusza już jutro. Dzień dobry Państwu, jest czwartek, piątego września, Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Władze i pracownicy Karkonoskiego Parku Narodowego w sobotę siódmego września zapraszają wszystkich na kolejną odsłonę pikniku pod Chojnikiem.
Zabawa odbędzie się na terenie Transgranicznego Centrum Turystyki Aktywnej przy ulicy Bronisława Czecha czternaście w Sobieszowie w sobotę w godzinach od dziesiątej do siedemnastej.
Jest to impreza przede wszystkim rodzinna, skierowana do naszej lokalnej społeczności, przede wszystkim do ludzi mieszkających w Sobieszowie, ale oczywiście też w okolicach, do turystów, którzy tutaj w tym czasie będą i którzy spośród wielu atrakcji jeleniogórskich wybiorą nasz piknik. Nasz piknik przede wszystkim chce promować po pierwsze proekologiczną postawę taką życiową, sposoby na to, żeby w sposób ekologiczny żyć.
Na uczestników pikniku czeka wiele atrakcji. Zostanie zorganizowanych wiele warsztatów, które prowadzone będą zarówno przez instytucje i osoby zaproszone przez Karkonoski Park, jak i przez pracowników Karkonoskiego Parku Narodowego.
Przede wszystkim Dom Kultury Muflon, Sobieszowski Dom, który zaproponował nam w tym roku ekowarsztaty i zaprasza dzieciaki i dorosłych do gier planszowych. Będzie zespół aktywności społecznej z Sobieszowa, która, którzy jak zwykle włączają się w też w nasze działania i zaproszą do swoje, na, sto, na swoje stanowisko. Będą rozmawiać o czystym powietrzu, będą rozmawiać o wrzosówce sobieszowskiej i innych ciekawych tematach.
Oprócz tego zorganizowany zostanie drużynowy konkurs dla rodzin i tutaj zapraszamy dzieci, młodzież do wzięcia udziału w konkursie z rodzicami, dziadkami. Na wszystkich uczestników czekają piękne nagrody. Jak co roku w ramach pikniku będzie wiele stoisk z produktami lokalnymi. Dla chętnych będzie zorganizowana również wycieczka po najbliższej okolicy, a zwieńczeniem naszego pikniku będzie spektakl teatralny, który oprowadzi nas i przedstawi piękne zakątki Polski, czyli polskie parki narodowe.
To tylko część atrakcji, jaka czekać będzie na pikniku pod Chojnikiem. Na koniec warto zaznaczyć, że impreza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie wsparcie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu.
Właściciele jednej z poznańskich restauracji jakiś czas temu postanowili, że w ich lokalu nie będą mogły przebywać dzieci do szóstego roku życia, bo wiele z nich hałasuje, przeszkadza innym gościom i niszczy mienie. Czy to dobry kierunek? O to pytaliśmy w trakcie nagrania programu Głos ulicy, publikowanym na portalu jelonka kropka com. Są restauracje, które próbują zachęcić rodziny z dziećmi do korzystania z ich oferty. Są także takie, jak jedna z poznańskich, która wprowadziła ostatnio zakaz wstępu dzieci do szóstego roku życia. Czy to dobry kierunek? O to pytaliśmy mieszkańców i turystów.
Jestem przeciwna temu zakazowi. Uważam, że niektórzy dorośli też nie potrafią się zachować w sposób odpowiedni w restauracji, więc dlaczego ograniczać dzieci?
Jeżeli rodzice potrafią dyscyplinować swoje dzieci i dzieci zachowują, że tak powiem, należyty szacunek dla miejsca, gdzie wszyscy jedzą wspólnie, no to powinny też jeść z rodzicami śniadanie i obiad. I kolację również.
Restauracje powinny być dostosowane do wszystkich, zarówno do dzieci, jak i dla dorosłych, dla niepełnosprawnych. Powinny być po prostu ogólnodostępne.
Chodzi w końcu o to, żeby rodzina była w komplecie. Jest bardzo wiele nieprzyjemnych no, epitetów ludzi, którzy są, jakby można powiedzieć, uczuleni na dzieci o, w ten sposób, bo przychodzi mnóstwo ludzi bezdzietnych, starszych, którzy szukają y, spokoju, a przychodzi się z dzieckiem i krzyki, takie wrzaski działają na nich jak czerwona płachta na byka.
Uważam, że, że tutaj główną rolę spełniają rodzice, bo, bo jednak wychowanie to jest podstawa. Jeśli te dzieci umieją się zachować, jest cisza, to jest to akceptowalne. Jeśli jest inaczej, to jest problem. No myślę, że to jest dobry pomysł, aczkolwiek no, trzeba być tym ostrożnym, bo można <laughs> przestraszyć jakąś grupę klientów.
Wie pani co, byłam świadkiem, gdzie faktycznie rodzice mm, idąc do restauracji uważają, że dzieci no, nie są pod ich opieką, a niestety rodzice spełniają jednak opiekę i w restauracji, i w szkole, i w przedszkolu, kiedy dzieci odbierają, ale uważam, że taki zakaz chyba jest bardzo krzywdzący, bo jednak pójście z dzieckiem do restauracji czy do kawiarni na pewno dziecko nauczy bardzo dużo takich wartości społecznych, ale rodzic musi być odpowiedzialny za to.
Co pani na ten temat uważa jako restauratorka?
Jako restauratorka uważam, że to wyniknęło z tego, że wina jest po stronie rodziców. Dlatego, że rodzice po prostu dają sobie czas na siedzenie w restauracji i zapominają wtedy o tych najmłodszych dzieciach. I te dzieci po prostu robią szkody, taka jest prawda. Natomiast do nas zapraszamy z dziećmi od zera do dokąd są dziećmi, do są, dokąd są traktowani jako dzieci. I nasza restauracja jeszcze ma to, że do nas można przychodzić ze zwierzętami. Także jesteśmy otwarci na różnych gości, na różne ich gusta i, i, i różne podejścia. Także nie mamy ograniczeń.
Jak najbardziej dzieci są u nas mile widziane. Jest specjalne menu dziecięce, jest kącik zabaw dla dzieci, także zapraszamy.
Z naszych obserwacji wynika, że jeleniogórskie restauracje w dużej mierze również stawiają na rodziny z dziećmi, nie wprowadzając ograniczeń, a wręcz przeciwnie. W najbliższym czasie w Jeleniej Górze odbywać będzie się transgraniczny turniej tenisowy amatorów. Przy tej okazji uhonorowani zostaną najbardziej zasłużeni jeleniogórscy tenisiści. szóstego września na kortach przy Międzyszkolnym Ośrodku Sportu zlokalizowanym przy ulicy Sudeckiej czterdzieści dwa rozpocznie się organizowany przez miasto Jelenia Góra transgraniczny turniej tenisowy amatorów, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa w ramach Funduszu Małych Projektów Interreg Polska Saksonia dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia dwa. Odbywać będą się otwarte indywidualne rozgrywki kobiet i mężczyzn oraz turniej deblowy. Transgraniczny turniej tenisowy amatorów zakończy się ósmego września. Wszystkie szczegóły dotyczące tego wydarzenia znajdą Państwo na stronie w w w kropka jelenia gora kropka p l. Kinolot w dniach od szóstego do dwunastego września zaprasza na polską produkcję Patryka Vegi, film pod tytułem Polityka.
Cip, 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 cip.
Słońce, słońce.
Cicho, kury płoszysz.
Do Warszawy tobie dzwonić i to już.
Stało się co?
A ty, słońce, premierem zostałaś.
W tym tygodniu w kinie Lot do zobaczenia będzie najnowszy film Patryka Vegi. Znany reżyser tym razem wziął pod lupę polską scenę polityczną. Co dzieje się, gdy gasną światła kamer? Jak władza i dostęp do publicznych pieniędzy wpływa na osoby piastujące najważniejsze funkcje w kraju? Podobno w bezkompromisowy sposób polityka Patryka Vegi odpowiada na te pytania.
Mi nie starcza do pierwszego.
Pobieg na drugą posesję!
A ten ojcze dyrektorze? Same strzępy.
Ale bank to wymieni, liczy się każdy wdowi grosz.
Więcej informacji na temat seansu można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka kino myślnik lot kropka p l.
Są robotnice, tak jak ty.
A co z demokracją?
Mamy.
Na zakończenie mamy dla Państwa kilka istotnych informacji. Policjanci z Wydziału Kryminalnego z Komisariatu Pierwszego Policji w Jeleniej Górze ustalili, a następnie zatrzymali dwóch jeleniogórzan w wieku trzydziestu ośmiu i trzydziestu dziewięciu lat, podejrzanych o serię kradzieży z włamaniem, do których doszło na przestrzeni ostatnich miesięcy w naszym mieście. W trakcie włamań do jeleniogórskich dyskontów spożywczych łupem padły głównie papierosy i alkohol. Wstępne straty pokrzywdzonych wynoszą około dwudziestu tysięcy złotych. Mężczyźni zostali zatrzymani w policyjnym areszcie. Grozić im może nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. A czwartego września Sąd Rejonowy w Jeleniej Górze na wniosek prokuratora Prokuratury Rejonowej zastosował wobec podejrzanych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na trzy miesiące.
Dziś na Przełęczy Karkonoskiej trwała akcja gaśnicza budynku przy Spindlerowej Budzie. Jak na razie nie wiadomo, co było przyczyną pożaru. Więcej na ten temat przeczytają Państwo na facebookowym profilu Karkonoskiego Parku Narodowego. Geopark w Krobicy i wieża widokowa w Mirsku mają nowego operatora. drugiego września tego roku została podpisana umowa dzierżawy z Patrycją Ościak. Teraz zwiedzanie kopalni Świętego Jana oraz wieży widokowej możliwe będzie praktycznie codziennie. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na facebookowym profilu Urzędu Miasta i Gminy Mirsk. Ja żegnam się z Państwem, życząc udanego popołudnia. Do zobaczenia.